Cześć, z tej strony Łucek. Witajcie na moim kanale. Jako że ostatnimi czasy, jak widzieliście, miałem problem z Samsungiem S osiem, jego ekranem, jego różowym odcieniem, zobaczmy, jak to odbywa się w przypadku iPhone'ów. Czy też jest jakiś problem, czy Apple ma problemy z tym, że ekrany są no nierówne, powiedzmy inaczej podświetlone i tak dalej, czy to tylko domena Samsunga? Zobaczmy, z ciekawości. Mam dwa Samsungi, e, Samsungi oczywiście, nie Samsungi, tylko iPhone sześć S. Akurat jeden jest mojej kobiety, drugi jest służbowy. Jeden kupiony jakiś czas temu, drugi troszeczkę nowszy. Zasadniczo, jeżeli się patrzymy na nie, no w miarę wszystko jest ok, ale no zobaczmy sobie z ciekawości, jak one świecą. Czy też jest jakieś e, nierówności w, w działaniu ekranów, czy też nie. Akurat po tym, jak moja S osiem okazała się różowa, moja druga połowa zaczęła się też głęboko zastanawiać, jak to jest z jej ekranem, czy jej iPhone jest w pełni sprawny, czy jest z nim wszystko ok. No i cóż, popatrzcie na te dwa modele. Są losowo naprawdę wzięte dwa telefony, może troszeczkę Wam przybliżę. Dwa iPhone'ki. Jeden po prawej stronie, drugi po lewej. Na pierwszy rzut oka, no niesprawne oko nie zauważy różnicy, jeżeli chodzi na przykład o biel, będzie się wydawało, że jest identyczna, taka sama. Jednakże, jeżeli się dobrze przyjrzycie, nie wiem, czy to odbierze się u Was na filmie, czy też nie uda Wam się tego zauważyć, ten, ten ekran po lewej stronie jest bardziej biały, troszeczkę bardziej biało-niebieski. Ekran po prawej stronie ma lekkie zacięcia do różu, coś w tym stylu, więc nie jest idealnie biały. Czyli jak widzicie, nie tylko Samsung ma problemy z tym, żeby wyprodukować dwa identyczne ekrany, aby działały one tak samo dobrze, nie było z nimi żadnych problemów. Widać, że Apple też ma z tym problemy, ale akurat w tym przypadku nie jest to tak bardzo ewidentnie widoczne, że na przykład jeden ekran różni się od drugiego. Trzeba się naprawdę dobrze temu przyjrzeć. No i słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, spróbujemy to zmierzyć. Ja akurat mam do dyspozycji kolorymetr iDisplay Pro. Nie jest to może w pełni profesjonalny sprzęt, jednakże jeżeli chodzi o proste pomiary i kalibrację telewizora, monitora, no możemy w miarę na tym bardziej polegać niż na naszym własnym oku. No to więc spróbujmy, zobaczmy, jak to wszystko działa. Ja do pomiarów używam akurat programu H F C, H H C F R darmowego, za pomocą którego możecie sobie zmierzyć podstawowe kolory, skalę szarości, no czy barwy są dobrze odwzorowane na danym urządzeniu i tak dalej. No może kiedyś więcej o tym powiem, ale na dzisiejsze potrzeby wystarczy nam po prostu zwykły pomiar. Przejdźmy do może samego, co będzie ważne i na co musicie zwrócić uwagę. Przyjrzyjcie się tak naprawdę tej części ekranu i składowych kolorów, które będą reprezentowały biel w tych wyświetlaczach. Może tak, zacznijmy od tego po lewej stronie, który wydaje się, o sekundę, bo tu sobie muszę klikać, wydaje się bardziej biały. Weźmiemy nasze urządzenie, dokonamy pomiarów, no i widzicie jakieś wartości. dziewięćdziesiąt osiem przecinek cztery czerwony, sto jeden, sto przecinek jeden zielony, sto dziewięć przecinek pięć niebieski, no i delta L, czyli różnice tak naprawdę, które, które powinny być jak najmniejsze, żeby dana wartość koloru, czyli na przykład biel w tym momencie referencyjna, powinna być tam w okolicach zero przecinek dwa, zero, to już by był dobry wyświetlacz, czyli po pierwsze widzimy, że te wyświetlacze no nie, nie są skalibrowane tak, żeby wyświetlały biel taką, jakbyśmy chcieli na przykład przy odtwarzaniu filmów, czyli tak jak... O, sorry, wygasił się. Jeszcze raz, tak jak reżyserowie sobie chcieli. No czyli pamiętacie te wartości, delta E jest około dziesięć przecinek jeden. Przejdźmy do tego telefonu troszeczkę starszego, mojej drugiej połowy. Mianowicie ten, który stwierdziłem, że jest troszeczkę bardziej czerwony, wchodzi delikatnie w róż. Zobaczcie, jak te pomiary zmieniają się w przypadku tego drugiego telefonu. Tutaj macie dziewięćdziesiąt sześć i cztery, sto i dwa, sto i dziewięć, przychodzi i delta A akurat teraz troszeczkę jest około dziesięć. Przejdźmy na ten drugi, który wydaje się bardziej różowy. No, na pierwszy rzut oka może się niesprawne oko stwierdzić, że są prawie identyczne, ale jeżeli zobaczycie, składowa czerwona jest minimalnie większa, zielona, przejdźmy jeszcze do tego poprzedniego, zielona też jest mniejsza, niebieski sto dziewięć, sto dziesięć też jest większa, no i sama delta jest jedenaście, a nie dziesięć, jedenaście jeden, o teraz wygasł całkowicie. No więc, o, to nie jest ekran biel, więc coś tu jest na rzeczy tak naprawdę, około jedenastu wychodzi. Czyli teoretycznie, jak widzicie, te dwa ekrany, mimo że wydawałoby nam się, że są identyczne, jednak nie są. Jeden jest bardziej, bardziej wpada w róż, drugi troszeczkę mniej wpada w ten róż. No i cóż, czy tutaj narzekać? No nie jest to tak ewidentny problem i w, powiedzmy wada. No właśnie zamknąłem moje urządzonko do mierzenia. Jak w przypadku Samsungowych ekranów, gdzie, gdzie szkoda, że niestety nie miałem dwóch sztuk S osiem, żeby zrobić Wam dokładnie taki sam pokaz jak tutaj. Może jak wróci moja z serwisu i, i ktoś z Was chętnie mi użyczy, to szczerze mówiąc bardzo chętnie bym porównał w taki sposób dwa, dwa ekrany i pokazał realnie, jak to wygląda. Co ciekawe jeszcze odnośnie właśnie tych ekranów, A, zauważyłem, ale to chyba tutaj nie złapię Wam tego. Na przykład ten, który wydaje się bardziej, bardziej ok, no ma w miarę równomierne podświetlenie. Ten nowszy zaświetla przód na jasno, ale no to, to nie jest taka wielka wada, jak w przypadku Samsungów. No ale gdyby być tak bardzo dokładnym i zbadać właśnie obydwa wyświetlacze pod kątem, jak odwzorowują barwy, to idziemy do wniosku do tego, że jednak nie tylko Samsung ma problemy z generowaniem powtarzalnych ekranów, ale również Apple też. Czyli niestety, niestety róż, gdybyśmy się uparli, da się go zauważyć. Nie wiem, czy, czy wy to widzicie. Moje oczy akurat z racji tego, że też zajmuję się kalibracją różnych urządzeń, monitorów, telewizorów, więc no jestem w stanie zobaczyć takie różnice, że jeżeli coś, coś nie jest białe, a, a wpada w jakiś inny odcień, no to, to, to widzimy po prostu w tym momencie. Jeżeli chodzi o, o właśnie no, te dwa modele, różnica jest o wiele mniejsza niż to, co się działo w przypadku S osiem i S osiem plus, no ale w jakiś stopniu to niestety też, też ma miejsce u Apple'a, więc czy macie się tym przejmować i uważać na to? Ja powiedziałbym to, że to jest, ten film jest bardziej moją spostrzegawczością i tym, że, że nie tylko Samsung ma problemy, ale chyba każdy z producentów niestety w jakiś sposób nie jest w stanie idealnie wyprodukować dwóch albo większej ilości takich samych sztuk i skalibrować tak, żeby wszystko z nimi było ok. No tu mamy dwa losowo wybrane i różnica jest niezaprzeczalna, pokazana Wam urządzeniem pomiarowym, które no nie jest w stu procentach profesjonalne, ale do tego typu pomiarów i do zobaczenia, że, że naprawdę jest jakaś różnica, to myślę, że spokojnie wystarczy. Tyle na chwilę obecną z mojej strony. Taki film news. O właśnie, jeżeli teraz dobrze się przyjrzycie tutaj górnej części, jak wygląda podświetlenie, widzicie, że jest nad głośnikiem delikatne prześwietlenie w tym wypadku tego wyświetlacza, więc no, ma, ma małe problemy. A jeszcze gdybyśmy, czekajcie, wejdźmy w ustawienia jasności, bo oczywiście to zrobiłem Wam na pełnej i przejdźmy teraz do bieli, to dopiero zobaczycie jak... O, niestety muszę trochę więcej dać, bo nic nie będziecie widzieć. Spróbujemy osiągnąć te same poziomy, gdzieś w granicach połowy na jednym urządzeniu i na drugim. I przejdźmy jeszcze raz do aplikacji, która nam jest w stanie wyświetlić kolory. I gdybyśmy przeszli na przykład na jakiegoś ciemniejszego, no tutaj jesteście w stanie delikatnie zobaczyć, że na przykład ta matryca prześwietla górę. Wada czy nie wada? No ciężko powiedzieć. Akurat to jest służbowy telefon, więc tym nie będziemy się przejmować, ale jak widzicie, różnice są. Nawet teraz możecie zobaczyć, może poziomy jasności. No nie jestem w stanie tak ręcznie ustawić ich idealnie, aby się nie różniły, ale no jeden troszeczkę inaczej wyświetla obraz niż drugi. No szkoda.
Szczerze mówiąc, myślałem, że w przypadku na przykład Apple'a będzie to wyglądało idealnie lepiej niż w przypadku naszych Samsungów S siedem, S osiem. No niestety tak nie jest. A szkoda. Czy się doczekamy kiedyś, aby wszyscy producenci bardziej przykładali uwagę do tego, co robią, niż do tego, co sprzedają? No nie wiem. Myślę, że raczej nie, niestety. Produkcja wyświetlaczy ma to do siebie, że no lecą, lecą, lecą z wielkiej tafli cięte i powiedzmy do każdego urządzenia jest wgrywana jakaś przybliżona, uśredniona e, kalibracja kolorów. No nie zawsze ona wychodzi na dobre, jak widzicie. Tyle. E, tyle dzisiaj z mojej strony. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście łapka w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, oczywiście łapka w dół. Też, też, też dla mnie jest to ważne. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, dajcie znać. Jeżeli będzie Was interesować więcej tematów związanych z kalibracją, na przykład jakichś urządzeń, telewizorów, monitorów, dajcie znać. Może też przygotuję dla Was film. Akurat moja mm, baza sprzętowa w tym temacie jest no troszeczkę, nie jest taka w pełni, w pełni profesjonalna, brakuje mi może spektrofotometru, mam tylko kolorymetr, ale nim też część rzeczy da się zrobić i zauważyć. No to tyle. Trzymajcie się. Miłego dnia. Hej.